Alleluja, alleluja.
Alleluja, Alleluja.
Jezus głosił Ewangelię o Królestwie i leczył wszystkie choroby wśród ludu.
Alleluja, Alleluja.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Mateusza.
Chwała Tobie, Panie.
Gdy Jezus posłyszał, że Jan został uwięziony, usunął się do Galilei. Opuścił jednak Nazaret, przyszedł i osiadł w Kafarnaum nad jeziorem, na pograniczu ziem Zabulona i Neftalego. Tak miało się spełnić słowo proroka Izajasza. Ziemia Zabulona i ziemia Neftalego, na drodze ku morzu, za Jordanie, Galilea pogan. Lud, który siedział w ciemności, ujrzał światło wielkie i mieszkańcom cienistej krainy śmierci wzeszło światło. Odtąd począł Jezus nauczać i mówić: Nawracajcie się, albowiem bliskie jest Królestwo Niebieskie. Przechodząc obok jeziora Galilejskiego, Jezus ujrzał dwóch braci, Szymona zwanego Piotrem i brata jego Andrzeja, jak zarzucali sieć w jezioro, byli bowiem rybakami. I rzekł do nich: Pójdźcie za mną, a uczynię was rybakami ludzi. Oni natychmiast, zostawiwszy sieci, poszli za nim. A idąc stamtąd dalej, ujrzał innych dwóch braci, Jakuba, syna Zebedeusza, i brata jego Jana, jak z ojcem swym Zebedeuszem naprawiali w łodzi swe sieci. Ich też powołał, a oni natychmiast zostawili łódź i ojca i poszli za nim. I obchodził Jezus całą Galileę, nauczając w tamtejszych synagogach, głosząc Ewangelię o Królestwie i lecząc wszelkie choroby i wszelkie słabości wśród ludu. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Po raz czwarty przeżywamy w Kościele katolickim Niedzielę Słowa Bożego. Biblię mogą czytać nawet ateiści, ale zatrzymują się jedynie na wiadomościach historycznych. Natomiast dla nas, chrześcijan, Biblia jest Pismem Świętym, zawierającym Słowo Boże, które jest zawsze aktualne, a więc i dzisiaj skierowane do nas. Autor natchniony ukazuje nam dzisiaj wzruszającą scenę powołania. Spośród tysięcy żyjących wówczas młodych ludzi Chrystus wybrał 12. Zatrzymywał się przed każdym z nich i mówił: pójdź za mną. A oni zostawiali swoich rodziców, żony, domy, łodzie i szli za nim. Dzisiaj powiedzielibyśmy, że zostawiali, jak bohaterowie dzisiejszej Ewangelii, swoje spółki rybackie czy przedsiębiorstwa, czasem dochodowe posady i szli. A droga była trudna. Po zesłaniu Ducha Świętego trzeba było ruszyć w świat, głosząc naukę Mistrza i oddać za nią nawet swoje życie. Nie jeden z nas tu obecnych może pozazdrościć choćby Piotrowi, Andrzejowi, Jakubowi, Janowi, że zostali wybrani. Tak, to prawda, ale nie na wakacje, tylko do niełatwego zadania. Każde bowiem Boże powołanie jest po prostu wyznaczeniem konkretnego zadania. I przed każdym z nas w jakimś momencie życia stanął Pan Bóg i powiedział: pójdź, zrobisz to a to. I trzeba było nierzadko zrezygnować z wielu własnych planów i zabrać się do tego zadania. Tak było choćby z autorem pierwszego czytania Izajaszem, czy z autorem drugiego czytania świętym Pawłem Apostołem, którzy zostali wezwani przez Pana Boga, aby głosili Jego słowo. Ale podobnie jest z każdym innym powołaniem do kapłaństwa, do małżeństwa, do życia w samotności, do życia konsekrowanego.
To są wielkie, trudne, odpowiedzialne i często całożyciowe zadania. Ale przy takim Bożym podejściu do powołania trzeba mieć na uwadze nade wszystko dwie sprawy. Po pierwsze, nagroda za zrealizowanie powołania jest uzależniona od dokładności, z jaką wykonamy zlecone zadanie. Kto wytrwa do końca, ten będzie zbawiony. I po drugie, szczęście człowieka ukryte jest w umiłowaniu wyznaczonego mu przez Boga zadania. Owszem, bywają sytuacje, w których bardzo trudno człowiekowi zgodzić się na to, czego Pan Bóg w danej chwili od niego żąda. I nie jeden z nas przechodzi takie zmagania. Ale jeżeli Pan Bóg wyznacza nam zadania, to dla naszego szczęścia trzeba je podjąć i umiłować, a to jest wielka sztuka. Jeżeli podejmiemy bowiem zadanie z musu, to i zadanie źle wykonamy i sami niejako przegramy. Szczęście matki zależy od tego, czy ukocha swoje macierzyństwo. Szczęście ojca, czy ukocha swoje obowiązki ojcowskie. Szczęście kapłana, czy ukocha kapłaństwo i tak dalej, i tak dalej. Pan Bóg każdemu z nas wyznacza jakieś zadania. Bardzo pięknie pisał o tym niegdyś tak zwany ekumeniczny święty, kardynał Newman. Ponieważ przeżywamy jeszcze tydzień modlitw o jedność chrześcijan, zacytuję kilka jego słów, a oto i one. Bóg stworzył mnie po to, abym mu służył w pewien szczególny sposób. Dał mi zlecenie, którego nie wyznaczył nikomu innemu. Mam moje zadanie, moją misję. Jeżeli nie zrozumiem jej w tym życiu, poznam ją w przyszłym. Bóg nie stworzył mnie na próżno, dlatego chcę Bogu zaufać. Kimkolwiek jestem i gdziekolwiek jestem, mam Jego wolę do spełnienia. Módlmy się o umiłowanie i dobre wykonanie zadań, jakie Pan Bóg nam wyznaczył. Wszak, jak mówił patron dnia dzisiejszego, święty Wincenty Pallotti, wszystko układa się dobrze, gdy dzieje się tak, jak Pan Bóg chce. On udziela powołanym niezbędnych łask, aby przezwyciężyli wszelkie trudności i byli wierni aż do śmierci. Róbcie wiele, a mówcie mało. Zatem amen.